Moje. Granat, dziewczyny, naszej sukienki. Boże, jakie one są cudne. Styl etno będę wprowadzała mnóstwo, mi się bardzo podobają takie tkanie, zresztą wspominałam już o tym. Dziewczyny, to jest po prostu przepiękna sukienka. Wymiary sto, e, przypomnę jeszcze wymiarki, sto dwanaście w biuście, talia sto siedemdziesiąt osiem, biodra sto dziewięćdziesiąt dwa i długość całkowita sto czterdzieści siedem centymetrów. Dziewczyny, to jest kolor granat. Cena jest sto piętnaście złotych, więc jest genialna, to jest wiskoza z jedwabiem. Jedwabiu trzydzieści procent, więc naprawdę skład jest, same przyznajcie, świetny. Ale też bardzo ładnie się kobitki układa, tak? Nawet jak ją założymy z paskiem czy bez paska, bo mi się podoba, jak jest dużo gadżetów. Ale wygląda naprawdę świetnie. X dwadzieścia osiem pięćdziesiąt siedem granat. Cudno jest. Dziewczynki, zostało mi jeszcze w ofercie bordo i kawa znak zapytania. Czy jeszcze się pojawi? Raczej nie. Ale dziewczyny, zapraszam. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. O może. <laughs> Także zapraszam.